Ein, zwei, drei und gdyby życie było proste, nudziłby się człowiek. Czasem lepiej skoczyć z mostu lub se palnąć w łeb. Ha! Choć wydaje się, że jesteś marynarzem, zaskoczenie, kiedy nagle się okaże. Pływasz głównie i to głównie, całe życie pływasz w szajse. Wszystko, co otacza się, to są ekskrementy. Lecz marynarz uparł się, płynie jak najęty, więc każdemu zdarza się, że ma dosyć w jakiś dzień i odwiedza pana sklep, żeby sobie szyć sen w łeb. Od tej praca ma pan kaca, stąd depresjon, zaburzenia, schizofrenia i obsesjon. Z pani małżonkiem całkiem źle, już taki trochę świr, więc niech poleży se co najmniej 10 dni.
Co? 2 tygodnie zwolnienia? A co będzie z naszym sklepem?
Aber to już nie moje kompetencje. 250 euro, bitte.